Jędrzejów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia budzi się na trybie gry bandyta. Aby przejść grę, musi wykonać zadania i okraść najbogatszego człowieka w mieście. Czy mu się to uda? Oglądaj odcinek do końca i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to trzynaście tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i postanowiłem dzisiaj, słuchajcie, odpalić sobie i zagrać na trybie gry bandyta. Dokładnie tak, także w ogóle już możecie zobaczyć, że mój strój się zmienił. Na starcie w ogóle dostałem taki wielki, dziwny miecz. Zobaczyłem w ogóle, jakie ma tutaj staty. Ej, dwanaście atak damage'a, także dosyć mocny jest i obudziłem się w ogóle w jakimś dziwnym pomieszczeniu. Ej, a zamiast moich serduszek są tutaj worki takie wypchane chyba pieniędzmi. Nieźle się zapowiada. Jeśli jeszcze tego nie robicie, widzowie, i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Wpad- dołączajcie do armii, wpadajcie też do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety i zostawcie kciuka w górę, a challenge na dziś to może trzynaście tysięcy kciuków. Każdy kciuk w górę to jest dla mnie wsparcie tutaj na tym trybie. Ej, ktoś mi tutaj, ej, tu jest jakiś inny bandyta, ej, nie wiem w ogóle, słuchajcie, czy mam się przy, przygotować tutaj. Ej, co ty chcesz ode mnie, cwaniaku jeden?
Ej, ps, ps, podejdź tu!
Zaraz cię dorwę tutaj, zaraz ci coś zawinę.
Podejdź tu! Nie, nie, spokojnie, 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 cicho, cichutko.
Dawaj Game Boya. Co jest?
Spokojnie, ej! Przecież ja jestem tu, żeby ci wytłumaczyć, a ty się od razu tutaj yy, lecisz na mnie.
Ej, słuchaj, ja nikomu tutaj nie ufam, jestem na trybie gry bandyta, słuchaj, ja nie jestem taki miły i przyjazny.
Słuchaj.
Słuchaj, muszę się tu rozejrzeć, bo nie czuję się tu komfortowo. Diamenty, biorę diaksiki, ole kozacko, wszystkie moje, o śniadanie mi nawet zrobiłeś, ty jesteś moim tutaj podwładnym, tak?
Dobra, już, spokojnie. To jest dom kogoś innego. Właśnie w tym momencie wczułeś się w rolę bandyty i to bardzo dobrze. Słuchaj, powiem ci sześć zadań, które musisz wykonać, ale na początku ci powiem trzy, a następnie następne trzy, które musisz udowodnić, że je zrobiłeś. Jeśli zrobisz trzy zadania, musisz udowodnić, że je zrobiłeś, dobra?
Jasne, spoko, nie ma sprawy, słuchaj, dla mnie to pikuś, bo jestem w końcu bandytą, także żadne zadanie mi nie jest straszne. Co to są za zadania, co mów?
Słuchaj nieuważnie. Pierwsze zadanie. Y, y, ukraść coś, co, ukraść coś ze sklepu.
No.
Drugie, musisz pokonać innych bandytów, bo tutaj się kręci bardzo dużo bandytów wokół y, i musisz, prze, którzy oni przejmują tereny i znaleźć ich bazę. Tu oni gdzieś tam są, dobra, następnie y, zalać komuś dom.
Dobra.
Jesteś gotowy na to?
No jestem gotowy, słuchaj, jestem w końcu, wiesz co, tutaj przygotowany, mam w ogóle mieczyk, mam łuk w ogóle, dostałem na starcie, mięcho, także w ogóle prosty jest ten tryb, zapowiada się dosyć dobrze.
Dobra, to leć, powodzenia.
Ty, jaki kolorowy kwiatek, wezmę, może poznam po drodze jakąś fajną, słuchajcie, piękną dziewczynę i jej wręczę tego kwiatka. Ej, czym by tutaj pojechać? Ej, to jest w ogóle jakaś zatopiona łódź, ale pojedziemy sobie nią, słuchajcie, jakimś normalnie szrotem takim, tak czy inaczej, muszę znaleźć jakiś sklepik i po prostu go okraść, a my ogólnie zrobimy to podstępem, bo jesteśmy sprytnymi bandytami, nie będziemy tak łatwo, słuchajcie, tutaj szli na łatwiznę. Gdzie tutaj tylko mogę znaleźć jakiś sklep? Tutaj są wagoniki, tutaj ten, Ej, słuchajcie, tutaj chyba jest jakiś sklepik ze zbrojami czy coś. Dobra, będziemy udawać, że jesteśmy klientami. O, jest tam jakiś też sprzedawca. Ej, idziemy po prostu na zakupki. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie. Ja tutaj na zakupki, nowy sprzęt przyszedłem kupić, komputerowy.
O, dzień dobry, dzień dobry, witam. Y, <clears throat> y, dzień dobry i y, to pomóc z czymś w wyborze?
A nie, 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 niech pan spokojnie sobie głowy nie zawraca, ja tutaj się tym zajmę. O, tutaj jaka fajna. Ej, pan, pan się zajmie, ja tutaj tylko oglądam, nic tutaj nie chcę.
O, dobrze, dobrze. Przeliczę, co tutaj mamy, okej.
O, słuchajcie, to się przy, przyda kamera, żeby w ogóle udowodnić, że wykonałem zadania, to też to weźmiemy. Okej, dobra. Ale ten komputer to w jakiej cenie tutaj, panie? Tutaj już Minecraft jest odpalony. Ile to, po ile to?
Y, to dodatkowo Minecraft, dodatkowo dwadzieścia i no, no, s- s- tak, tak.
Ile? dwadzieścia? Nie, no pan przesadzi, dobra, nie chcę.
Tak.
To coś innego się tutaj rozejrzę. O, słuchajcie.
O, widzę, że dobry klient, no.
Dobra, weźmiemy jeszcze to, to i to, i to, i to.
Ej, chwila, ale co pan bierze tutaj wszystkie rzeczy?
E, e, chciałem zobaczyć.
Pro, proszę.
Dobra, w sumie wie pan co? Stać! Stać, to jest napad, proszę się nie ruszać.
Ej, ej, ale jak to?
Mam pana na celowniku.
Ale jak to?
Nie ruszaj się pan. Natychmiast proszę się ru- udać do kasy i wypłacić wszystkie pieniądze, wszystkie pieniądze, jakie ma pan w kasie.
O nie. Dobrze.
Nie zawaham się tutaj puszczać y, właśnie linki ze, strz- ze strzałą, tak?
O nie. O nie.
Wszy- całe pieniążki tutaj na stolik wykładamy ładnie.
Dobra. Jejku. Już, już, już wypłacam, już wypłacam. Bierz pan, bierz pan. Dobra, tylko więcej pan nie wracaj.
Dobra.
O nie.
Ja tutaj, proszę pana, przepraszam ogólnie, ale gram na trybie gry bandyta i takie miałem zadanie. Muszę niestety je wykonać, także ogólnie w ramach rekompensaty, żeby nie był pan aż taki smutny, diamencik od firmy. Pozdrawiam i polecam się na przyszłość.
O, jeden diamencik mi dał, no proszę.
Ha, dobra, słuchajcie, żeby nie było, dodaliśmy mu diamencika. W sumie takie było zadanie, także to zrobiliśmy. W ogóle patrzcie, ile w ekwipunku tutaj zamiast serduszek życia mam już worków pieniędzy. Chyba w sumie to jeszcze nie jest full, ej, a to co to jest? Fajny jakiś pojazd. Ty, tu są normalnie, ej, nic nie widzę, co jest grane w ogóle, jak to jeździ. Ej, to jest jakiś normalnie pojazd, także pojedziemy nim sobie i może coś tutaj, słuchajcie, znajdziemy. W sumie musimy znaleźć bazę, ej, gdzie mogą mieszkać właśnie ci w ogóle bandyci. Ej, hmm, się tutaj tak zastanawiam. Ej, patrzcie, tam ktoś w ogóle jest.
Okej.
Jakiś zamaskowany koleś.
Hmm, książka.
Ej.
O, ciekawe receptury na książki, okej.
To jest chyba jakiś złodziejaszek. Ej, patrzcie, ma twarz w ogóle. Czy ma jakąś maseczkę, albo normalnie ma tutaj twarz y, za, za, zakrytą, także nie widać w ogóle.
Dobra, jeszcze tutaj z tej strony. O, obraz ten dobry.
Ej, normalnie kradnie w ogóle.
No, Picasso.
On może mnie doprowadzić do y, normalnie bazy bandytów i znajdziemy ich i wygramy ich z naszego miasta, bo to jest jakaś konkurencyjna, słuchajcie, banda.
Biorę, uciekam szybko. Uciekam do bazy. Co to na drodze mi ktoś postawił?
Okej.
Już wynocha z tym ogólnie. O.
Ty, normalnie bezczelny, widzieliście, co on zrobił? Przesada. Normalnie szacunku w ogóle do pojazdów tutaj nie ma, mimo że jakieś, yy, no może rozmontowany.
Kogo nie ma?
Ej, skrada się, czyli w jakieś ważne miejsce idzie.
Kogo nie ma? Okej.
Dobra, śledzimy go, śledzimy go.
Nikt mnie nie pogląda. Szybko, teraz szybko tu.
Szybko, szybko, gdzie on szybko poleciał? Ej, gdzieś mi zniknął tutaj. Gdzie on mi zniknął? Tutaj poszedł? Ej, chwila, chwila, chwila. Gdzieś mi zniknął, słuchajcie. O, dobra, tutaj jest.
Ej, panowie, ogólnie chodźcie tutaj, zobaczcie, co ja mam.
Chowamy się.
Chowamy się, co on tu kombinuje? Dobra, ja nie mogę, ile ich tutaj jest? Patrzcie, oż ty, dobra, tego po cichaczu, słuchajcie, z partyzanta pokonam.
Takie książki nowe mam tutaj, y, te, ten obraz, chłopaki, weźcie tam do kolekcji tego, co my zabieramy.
Z partyzanta po cichutku. Roz, rozmontujemy ekipę.
No, wy...
Dobra, kolejna tutaj, pyk, pyk.
Wy kolejni też. A wy co nowego zdobyliście? Wow, jakieś nowe, nowe tutaj obrazy też macie.
Nie skapnął się nawet.
Wow, super.
Siemanko, witam, tutaj normalnie bandyta GPlay, siemanko. O, siema, właśnie rozmontowuję waszą ekipę, tak?
Ej, co tam się dzieje? Ej, co tam się dzieje?
A więc tutaj jest wasza, tutaj nasza konkurencyjna banda. Słuchajcie, mam tutaj zadanie, muszę, muszę was po prostu pokonać i wygnać z miasta.
Ja...
Obiecujesz, że się wyniesiecie?
Ale reszta moich znajomych...
Obiecujesz?
Dobra, dobra, już spokojnie, wszystkich moich znajomych już nie ma.
Dobra, wy, wynoś się tutaj, słuchaj, z tej bazy.
Ej, ej, dobra, już wychodzę stąd.
Ja tutaj muszę, słuchajcie...
Wezmę tylko ten, o, ten zegarek najlepszy, o, i ten, i ten, o.
Ej! Masz wszystko zostawić, natychmiast masz, słuchaj, rzucić ten zegarek. Dobra, słuchajcie, robię zdjęcie, żeby udowodnić, że wykonałem to zadanie, a ich baza jest pusta i wygrałem po prostu wszystkich z, właśnie z konkurencyjnej bandy właśnie z tej bazy. Okej, także myślę, że jest czysto, że zadanie zostało wykonane bezproblemowo i ogólnie, że zostanie mi zaliczone. Także wy, wykurzyliśmy właśnie tych cwaniaków, słuchajcie, tutaj z miasta, a teraz musimy ogólnie zalać kogoś dom. Takie było kolejne zadanie, także w, jakoś postaramy się, słuchajcie, tym dziwnym pojazdem właśnie przedostać i znaleźć, nie wiem, jakieś właśnie, jakieś jeziorko musimy znaleźć, napełnić wiaderka, yy, napełnić wiaderka, o tutaj jest w sumie jakieś jeziorko, słuchajcie. Ej, jakieś ryby ktoś tutaj złapał, ej, a w sumie to głodny jestem, zjadłem sobie taką rybę. Ty, tutaj są dobra wiaderka, napełnimy je wodą i zalejemy po prostu jakiś tutaj, e, jakiś tutaj domek piękny i wykonamy to zadanie. Myślę, że będzie zaliczone. Dobra, tyle myślę, że starczy. Okej, bierzemy to sobie do swojego ekwipunku. Będziemy tylko musieli właśnie jeszcze to uwiecznić, także na, na zakończenie zrobimy zdjęcie. Hmm, który by tutaj domek zalać? Słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia. O, może tą willę! Ta willa fajnie wygląda. Także podbijamy tutaj normalnie do tej willi i słuchajcie, myślę, że to jest świetny pomysł. Dobra, tutaj wylewamy, pyk, zalewamy po prostu cały dom. Takie miałem zadanie. Patrzcie w ogóle, jak się leje dywanik już do wymiany, cały zalany dywan. Dobra, pyk, tutaj lejemy. Tu już wszystko już zalane. Dobra, zrobimy tutaj zdjęcie, kolejne, pamiątkowe zdjęcie. Dobra, także uwaga, cyk. Dla naszego tutaj właśnie szefa musimy to zrobić, także tu jeszcze wylewamy. Te wiaderka, słuchajcie, sobie zestakujemy, te bierzemy tu. No i myślę, że za momencik będzie zadanie wykonane i możemy wracać tutaj do szefa, pochwalić się i mam nam przekazać kolejne zadania. Także słuchajcie, domek został całkowicie zalany, nie ma tutaj żadnego najmniejszego nawet problemu. Ej, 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 Laki, co ty tutaj robisz?
Ijo, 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 stój, stój, stój!
Co ty tutaj świrujesz, co? Jakie stój?
Co ja tutaj robię? Dostałem zgłoszenie właśnie, ja jestem na trybie gry policjant i już tutaj ręce, ręce za, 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 za plecy.
Ej, jaki gry... Jaki tryb gry policjant? Ja jestem na trybie gry bandyta, słuchaj, nie dam ci się złapać. Ty nie myśl, słuchaj, że ci tak pójdzie to na sucho, słuchaj. Ej, zostaw mnie, cwaniaczku jeden, ja ci dam.
Ej, ja jestem na trybie gry i muszę wygrać tryb gry policjant. Weź poczekaj chwilę, GPlay, Y, może ja mam coś dla ciebie, mam tutaj jabłka, chodź, chodź, chodź.
Ej, nie chcę złotych jabłek od ciebie, ja wykonuję zadania, teraz szukam mojego szefa, słuchaj, idę robić następne. Lepiej się stąd zawijaj, Laki.
Żadnego szefa, ja muszę złapać tutaj ciebie, bo dostaję zgłoszenie, no dawaj, chodź tutaj.
Dobra, ja zwiewam, słuchajcie, zwiewam od niego, bo jeszcze mnie złapie, normalnie do więzienia mnie wsadzi. Także zwiewamy szybciutko, musimy, słuchajcie, znaleźć szefa, żeby poinformował nas o następnych zadaniach. Także, słuchajcie, chyba go zgubiliśmy, na razie go z tyłu nie widzę, także jest dobrze, jest dobrze, chyba wykonaliśmy te trzy zadania, zestakujemy, słuchajcie, zrobimy sobie tutaj trochę porządek. Mamy tutaj zdjęcia dla szefa, także raz, dwa, trzy, zobaczymy w ogóle, jak wyszły te zdjęcia. Pierwsze zdjęcie, pusta baza, drugie zdjęcie, zalany dom, trzecie zdjęcie, pusta też baza. I to wszystko? Dobra, to wszystko, w sumie starczy. E, halo szefie, szefie, dzień dobry. E, te, te, tutaj mam ogólnie wykonane już zadania, mam tutaj dowód, e, a ogólnie na dowód, że normalnie ukradłem sklep, to tutaj mam e, kamerę, telefon, defibrylator, to, to i trochę pieniędzy tutaj dla szefa mogę przekazać, prowizja.
O, dzień dobry. O, o, już, już sprawdzam zdjęcia, sprawdzam zdjęcia. O, zalałeś serio ten dom, dobrze zalałeś.
Zgadza się?
O, tutaj baza, widać. O, chyba czekasz na kolejne trzy zadania, żebym ci powiedział, co?
Zgadza się, chcę dzisiaj przejść ten tryb gry, tylko w ogóle mój tu kumpel gra na trybie gry policjant i chce mi trochę przeszkodzić i uprzykrzyć życie. Jakie jest kolejne zadanie, co?
O, no to idealnie się składa, bo kolejnym zadaniem jest kolejne trzy zadania, czytam. Strollować policjanta. <laughs> Haha, a to będziesz miał zadanie.
O, to Lakiego mogę strollować, a jakieś itemki mam do trollowania czy coś?
Tutaj, tutaj proszę bardzo, tutaj jest, jest skrzynka dla ciebie.
O, przyda się, przyda się, dzięki wielkie. Dobra, dalej co robić?
I następne zadanie, idź do domu bogacza, wziąć i weź mapę, która prowadzi do sejfu normalnie.
No, dobra.
A to, to ostatnie zadanie, to szóste w ogólnym całym zbiorze zadań, to y, znajdź skarb z tego sejfu. Czyli dostań się do tego sejfu i zabierz skarb.
Aha. Dobra, nie ma sprawy, ża- żaden problem.
Dawaj do dzieła, dasz radę, dobrze ci idzie w ogóle, nikomu tak dobrze nie idzie jak tobie.
No to piąteczka, dzięki, także ja tutaj się zabieram do roboty, bo robota czeka, na razie trzymaj się.
No yo, yo.
Dobra, słuchajcie, w sumie możemy strollować jakoś Lakiego. Y, Powiemy na przykład, że potrzebujemy pomocy i on tu przyjedzie, nie wiem, albo przyjdzie swoim samochodem i wleci tutaj normalnie w pułapkę. Zalejemy go, słuchajcie, normalnie jakąś tą cieczą toksyczną czy coś. Także tutaj ogólnie będzie ten troll. Dobra, cyk, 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 cyk. Nie wiem, myślę, że takie jeszcze tutaj może wykopiemy o jeden i będzie, słuchajcie, gotowe. E, dobra, także co by tutaj wykorzystać? Słuchajcie, mamy tutaj jakieś kolce e, i tą właśnie ciecz. Dobra, także tutaj ustawimy te kolce, tyk, tyk, tyk. E, tutaj wylewamy, słuchajcie, na środku tą ciecz i myślę, że trolek jest gotowy. Trzeba to oczywiście tylko zasypać na zakończenie i voilà, troll gotowy. E, zrobimy właśnie tutaj jeszcze może dla szefa zdjęcie e, tego, jak to wygląda w środku i Laki będzie mieć naprawdę ciekawą przygodę, jak tutaj wleci. E, dobra, tutaj możemy jeszcze, słuchajcie, to wypełnić, pyk, e, i pięknie to teraz wygląda. E, zabarykadujemy to tutaj ładnie, e, tyk, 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 tyk i wystarczy to zasypać teraz. Akurat dostałem tutaj stone'a. E, możemy tutaj jeszcze, słuchajcie, wło- włożyć właśnie na zachętę, na zakończenie diamenty, a to są ogólnie miny, które będą wybuchać i też go mogą zachęcić, także to jest druga motywacja. E, i w ogóle nic tutaj nie widać, także idziemy teraz. I patrzcie, Gdzieś tam w ogóle chyba pojechał. Ej, Laki, Laki, panie policjancie, stój, stój, wychodź pan z tego normalnie samochodu, natychmiast.
Ej! Ej, GPlay, ja już ogólnie, y, koniec żartów, ja sobie wykonuję kolejne zadanie.
Tak, ty sobie wykonujesz kolejne zadanie, ale jesteś policjantem i musisz bronić tutaj obywateli, rozumiesz? Chodź, idziemy szybko. Chodź tutaj, Laki.
Co ty mi tutaj, ja to znam, myślisz, że ja tego nie znam?
Zostaw ten samochód, idziemy szybko, potrzebuję pomocy. Słuchaj, kotek mi normalnie...
No dobra, no jejku, o co ci chodzi znów, teraz serio tak?
Szybko za mną, biegnij, kot mi w ogóle utknął na drzewie, chodź, dawaj szybko tutaj, na drzewie.
Gdzie, gdzie, gdzie kot, gdzie kot? Ej!
A tutaj, tutaj mi kot utknął, ha!
Ej!
I co?
Ej, GPlay, jaki kot? Tu nie ma żadnego kota!
Trollowany.
Ej, GPlay, jestem, ja muszę wykonać kolejne czte-, cztery zadania, a ty mi przerwałeś w tym wszystkim.
To była podpucha, Laki, to była podpucha, rozumiesz? Ej, jakim cudem wyskoczyłeś?
Ale... O!
Wow, dobra, ja zwiewam stąd.
O!
O nie, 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 dobra, uciekamy, słuchajcie.
O, co tu się wyrabia?
Zaraz mnie pan policjant złapie i mnie normalnie do aresztu wsadzi, dlatego ja muszę teraz jechać. Także co, do zobaczenia, Laki, trzymaj się. Yy, yy, baw się dobrze, nie?
O nie.
Dobra, uciekamy, słuchajcie, żeby mnie tylko nie złapał, bo jak Laki, słuchajcie, mnie złapie i wtrąci mnie do więzienia, to to mam koniec, to już w ogóle nie przejdę tego trybu i po prostu będzie lipa. Dlatego musimy, słuchajcie, czym prędzej teraz zwiewać. Idziemy. Trolek w sumie wyszedł mi kozacko, ale muszę teraz znaleźć, słuchajcie, dom najbogatszego. O nie, Laki, co ty?
O, mam cię!
Co ty, cwaniaku, jak się wydostałeś w ogóle z tej pułapki, co?
<laughs>
Ja ci dam, ja ci dam.
Perła mi przysłała, chodź, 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 dobra, teraz już koniec, koniec, mam cię, złapałem cię.
Bum! Ja nie masz mnie, słuchaj, bo jestem normalnie tutaj na trybie gry bandyta i ci nie pozwolę, żebyś ty przeszedł ten tryb gry policjant. Co ty chcesz?
Złapałem cię, słuchaj, chodź, idziemy teraz do więzienia, GPlay.
O nie! Nie idę na policję żadną, nie idę na policję. Ej, Laki, dobra, stój, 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 poczekaj. Ty, a może ja się po prostu...
O, jesteśmy już blisko.
Słuchaj, Laki, ja w sumie z tobą bym chciał pracować jako policjant, fajnie by było, jednak już nie chcę być bandytą. Słuchaj, jakoś się dogadamy, może co, w końcu jesteśmy kumplami.
Ze mną?
Wiesz co?
Nagle tak zmieniłeś zdanie.
Słuchaj, bo w ogóle...
Chodź tutaj za, do więzienia, chodź.
Wiesz co, bo ogólnie, słuchaj, ci bandyci, tam są bandyci, nie? I ogólnie oni chcą w ogóle przejąć naj, dom najbogatszego, wiesz co, człowieka tutaj w tym mieście, chcą w ogóle się do niego wkraść. Wiesz, gdzie jest ten dom w ogóle?
To?
On jest...
Tego, co mieszka tam po prostu i w lewo? On, on mieszka tam...
A czyli on mieszka tam i w lewo, ten najbogatszy koleś, tak?
No właśnie, o, o, z nim gadaliśmy przed chwilą tutaj z komendantem, że za niedługo kolejne zadanie dostanę prosto i w lewo. To poczekaj chwilę, wezmę rzeczy i zaraz wykonamy razem to zadanie, ja z panem komendantem.
Dobra, Laki. Ja, słuchaj, idę do toalety tutaj. Ja tutaj pójdę tylko do toalety. Dasz mi chwilkę i zaraz idziemy tutaj normalnie na komendę i działamy.
Okej, okej.
Dobra, dobra, słuchajcie, zwiewamy szybciutko. Ja nie mogę, ale Laki się dał zrobić normalnie w bambuku jak małe dziecko. Idziemy szybciutko. Tak się składa, że już wiem, gdzie jest naj- dom tego najbogatszego człowieka. On powiedział, że prosto i w lewo. Ej, to chyba to. Patrzcie, jaka willa wypasiona, diamentowa, wysadzana diamentami. To na bank jest dom najbogatszego człowieka w tym mieście. Musimy teraz zdobyć tylko jakąś mapę. Nie wiem za bardzo, gdzie tą mapę znajdziemy. Musimy się tam dostać jakoś podstępem, ale widzę, że będzie mega ciężko, ponieważ jest tutaj pełno laserów. Są tutaj w ogóle jakieś, słuchajcie, zabezpieczenia dziwne, nowoczesne. On w ogóle jest tutaj w domku, musimy się rozejrzeć, oby go nie było. I tak naprawdę, słuchajcie, na razie go tutaj nie widzę na szczęście. Wiecie co?
Robimy podkop, standardowy podkop, jak to przystało właśnie tutaj na bandytę, wkradamy się. Laki myślał, że ja już chcę zrezygnować, słuchajcie, z tego trybu gry, a ja chcę go przejść za wszelką cenę, także wkradamy się do tego bogacza i zaraz znajdziemy. Ej, dobra, jesteśmy już tutaj, e, teraz musimy się tylko dostać tu do jego domku i zobaczymy właśnie, jak on tutaj wygląda, jak on sobie urządził ten domek, na pewno na wypasie. No nieźle, jest tu nawet kominek i tak dalej, ale gdzie on może trzymać mapę do skarbu? O nie, patrzcie, jak on wygląda. Ej, co on tu robi w ogóle? Kombinuje coś. Ej, leży, opala się w ogóle. Dobra, chilluje sobie mordeczkę. Ej, tu jest jakiś safe. Nie, niestety pusty, nic tutaj nie było. E, musimy znaleźć szybko mapę, zanim, słuchajcie, przyjdzie do domu i się zorientuje, że coś jest nie tak. E, znajdzie w ogóle, może znaleźć w każdej chwili tą dziurę, którą wykopałem. Dobra, gdzie tu jest? Ej, to jest normalnie jakiś skarbiec. Czekajcie, w ogóle jak, jak się tutaj to dostać? Dobra, spróbuję to jakoś otworzyć. Ej, udało się. I co tu mamy w środku? Pięknie! Mamy mapę, słuchajcie, to jest ta mapa, która była chyba potrzebna do wykonania zadania, tylko nie ma w ogóle miejsca w ekwipunku. Wywalam z tym yy, właśnie mindboyem, okej. Dobra, mamy mapę, także teraz słuchajcie, zostało mi ostatnie zadanko. Muszę tylko iść śladami tej mapy i znaleźć jego skarb. Dobra, idziemy teraz po cichu. Słuchajcie, on się tutaj w sobie opalał, także zobaczymy, czy tutaj dalej jest. Ej, nie widzę go tu.
Co to za dźwięki tutaj słyszę?
Nie, nie, dobra, chowamy się.
O, widziałem cię u góry!
Ej!
Ej, chodź tutaj!
Co ty, cwaniaku, tutaj? Opala, opalałeś się, słuchaj.
Ijo, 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 posiłki, posiłki, do najbardziej strzeżonego domu, naraz, naraz wysyłam posiłki, security.
No ja się nie boję żadnych posiłków, słuchaj, nie dasz rady. Słuchaj, jak chcesz diamenta, bo ja mam diamenta.
O,
Poczekaj, czekaj, ej.
co ty robisz u mnie w domu, ej?
Ej, nie, zrzucił mnie. Trzymaj diamenty dla ciebie, bo ty lubisz diamenty, bo jesteś bogaczem w końcu, nie? Trzymaj.
Ej, weź zostaw mnie w spokoju. O nie, co ty narobiłeś wielkiego?
Haha, no i wysadziłeś sam swoje... Ja nie mogę i teraz się nie przedostaniesz przez te lasery, słuchaj, sam normalnie się wpakowałeś tutaj nieźle. Dobra, słuchajcie, bierzemy teraz stone'a, idziemy tędy.
Sam zaparzyłeś herbatę, to zobaczysz zaraz, ale bigosu narobiłeś teraz.
Słuchaj, siemanko, trzymaj się, pozdro, pozdrawiam, pozdrawiam, bandyta GPlay, słuchaj, pozdrawia razem z ekipą.
Wracaj tutaj.
O ty kurczę, gonisz mnie, gonisz mnie, lepiej...
Wracaj tutaj do... Ej, o nie, lepiej ogólnie nie podchodź, bo mam mało, mało serca. O ja.
No to słuchaj, trzymaj się z daleka lepiej, nie podchodź, cwaniaku. Okej, idziemy, słuchajcie, szybciutko. Jeszcze mu to wysadzimy, wysadzimy mu to, żeby... Dobra, bum. Ej, jak to się, słuchajcie, nie, nie działa chyba na mnie. On w to musi wejść. Dobra, uciekamy szybko.
Nie podchodź tutaj.
Wow, i pięknie zrobił, narobił sobie szumu.
O!
Dobra, słuchajcie, gdzieś tą mapką. Mapka prowadzi w tamtą stronę, dlatego szybko lecimy. I zaraz będziemy mieli za sobą, słuchajcie, ostatnie zadanko. Muszę znaleźć ten skarb. Ciekawy w ogóle, co on tam trzyma. Mam nadzieję, że jakieś wypasione zbrojki, miecze i tak dalej. Jakieś, słuchajcie, rzeczy na wypasie. Dobra, kładziemy tą mapkę. Ej, Ta mapka wskazuje w ogóle, jakby to był, było w tym domu tutaj? Ej, co jest grane w ogóle? Jakby było w tym domu, dziwna sprawa. Tak w centrum w ogóle sobie schował. O nie! Laki tam idzie. Chowamy się, chowamy się.
O, ej, GPlay, GPlay, chodź, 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 mam sprawę, mam sprawę.
Ej, co jest, Laki?
Słuchaj, bo, y, bo wiesz co?
Bo ja jeszcze w sumie nie załatwiłem swojej sprawy, wiesz co? Co, co ty w ogóle ubrałeś na siebie?
Spoko, ej, spoko. Ubrałem, ubrałem, bo ja chcę, ja chcę ci pomóc, y, tobie chcę pomóc, y, ty jesteś na trybie gry bandyta, to wiesz co? Ja chcę z tobą teraz zrobić jakieś zadanie.
Ej, słuchaj, ale co, już nie grasz na trybie gry policjant? Co jest grane, Laki?
No nie, to już mi się znudziło, wiesz. Chodź, może razem wykonamy jakieś zadanie. Zobacz, ja mam nawet taką kamizelkę super i takie spodenki.
No dobra, wiesz co, w ogóle mam super trop, bo mi zostało ostatnie zadanko do wykonania, muszę iść śladami tej mapy, a ta mapa idealnie wskazuje tutaj na to miejsce. Tam gdzieś jest tu, słuchaj, ukryty skarb bogacza i jak go znajdę, to przejdę tryb gry normalnie bandyta, dlatego dawaj, wbijamy tutaj. Ej, są tu jakieś złote jabłuszka.
No i to lubię, no i to lubię.
Okej, dobra, złote jabłuszka sobie zjem. Nie wiadomo, te drzwi są w ogóle otwarte, widziałeś, Laki? Ej, co jest grane? Gdzieś tutaj musi być skarb, pomożesz mi szukać może? Słuchaj, musimy tutaj rozkopywać wszystko.
Y, No dobra, no już możemy się, musimy się roz, rozejrzeć, okej?
Ej, coś tutaj znalazłem, Laki, pod ziemią tutaj coś jest. Coś tutaj jest. Ej, tutaj zejście, zobacz. Widzisz? Wiedziałem, wiedziałem, słuchaj, że ta mapa...
Wow.
Ja nie mogę. O nie, tutaj są zombiaki i szybko trzeba zniszczyć spawner, słuchaj, zombiaków. O nie.
Szybko niszczmy spawner.
Dawaj, dawaj, dawaj tego zombiaka. Widzisz tam skarby jakieś, Laki? Już tutaj, słuchaj, coś, coś tu wypadło. Jo, słuchaj, patrz ile kasiory.
Jo.
Widziałeś? Ciekawe skąd on się, jak on się dorobił, słuchaj, tyle normalnie pieniądz, pieniędzy, co?
Stój!
Ej, co?
Zostaw ogólnie!
Co, co, co mam zostawić? Co ty w ogóle robisz, Laki? Jesteś ze mną w drużynie, czy nie?
Y, y, no bo ja zaraz wezmę tutaj y, jednak posiłki, ja cię strollowałem tak naprawdę i już tutaj cię zatrzymuję.
Co? No to słuchaj, no to chodź na pojedynek. Chodź na pojedynek, ja tutaj już się uzbroiłem, słuchaj, normalnie w super zbrojkę. Taki jesteś kolega? Aha, no dobra.
Trollowałem cię, już posiłki po ciebie jadą. Ja tak naprawdę nie chcę być z tobą w, to, w, twój, w twój tryb gry grać.
Zapamiętam to sobie, Laki. Dobra, słuchajcie, wydostaniemy się tędy, potrzebuję tylko jakichś bloków i zaraz mu pokażemy.
Ijo, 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 posiłki, posiłki wysłane.
O nie, dobra. Dobra, no to ja się nie boję, słuchaj, twoich posiłków, bo ja się stąd wydostaję, mam już, słuchaj, kupę kasiorki, także dobra, zwiewamy. Ej, taki jesteś? No to dawaj, to dawaj, idziemy. Ja zwiewam, słuchajcie, mam już praktycznie zadanko wykonane, mam dowód na to, że tu byłem.
No nie, nie udało mi się ciebie strollować, chciałem cię strollować tak jak ty mnie, chodź tutaj.
No to dawaj, no to dawaj, co ty mnie dirtem bijesz? Ty jesteś, słuchaj, nubem największym, normalnie, największy nubek policjant, ha, i co perłą rzucisz? Ale jaki nubek, patrzcie, w ogóle rzuca perłą nie w tym stronę. Dobra, to ja zwijam, Laki, siemaneczko, ja zadanko mam wykonane.
Ej, wracaj tutaj szybko!
Przeszedłem chyba już tryb gry, ty mi nie przeszkodzisz, ty jesteś taki nubski, słuchaj, że nawet nie jesteś jako policjant w stanie mnie zatrzymać przez, przed, przed przestępstwem. Słuchaj, Laki, jesteś najgorszym chyba policjantem, jakiego w życiu widziałem, z dirtem w ręku.
Ale przeszedłem gry prawie, przeszedłem ten tryb, a ty mi przeszkodziłeś, to wszystko przez ciebie.
To fajnie, fajnie. Słuchaj, jesteś za słaby, Laki. Ja tu uciekam, także widzowie, Laki tutaj mnie niestety nie zatrzymał. E, także na razie, trzymajcie się, pa pa.